FPS-y to jedne z tych gier, do których siadamy, by rozluźnić się po całym dniu spędzonym w pracy. Obecnie na rynku jest wiele produkcji do wyboru, ale przy których ten czas spędza bądź spędzało się najlepiej? Oto kilka z najlepszych FPS-ów, z jakimi mieliśmy okazję się zmierzyć. Zapraszam. Przełomowa produkcja Valve, która w 1998 roku narzuciła pewne standardy w grach tego gatunku. To jedna z pierwszych gier, która stawiała tak duży nacisk na fabułę, zrywając również z powszechną poziomowością FPS-ów. Wymagała nie tylko refleksu, ale również logicznego myślenia, zmuszając nas do odszukiwania różnych rozwiązań niezwiązanych bezpośrednio z użyciem siły. Druga część również nas nie zawiodła. Wyróżniała się jak na tamte czasy dopracowanym światłem i skomplikowanym silnikiem fizycznym, dzięki któremu zdobył wielu fanów. Zresztą co tu dużo mówić, no kto nie zna Gordona Freemana, a widząc łom nie ma przed oczami właśnie tej wspaniałej gry. Oczywiście nie można nie wspomnieć o grze, która w pewnym sensie zapoczątkowała swój gatunek. Chyba nikt nie miał wątpliwości co do umieszczenia tego tytułu w tym rankingu. Spopularyzowała FPS-y dzięki swojemu mrocznemu, wciągającemu klimatowi i skomplikowanej strukturze poziomów. Tryb deathmatch oraz co-op, liczni wrogowie różniący się sposobami ataku, wspaniała ścieżka dźwiękowa i ogromny arsenał broni, który zresztą segreguje się do dziś takim samym sposobem, który zapoczątkował. Doom był zlepkiem wszystkiego, co najlepsze w FPS-ach, więc nie ma co się dziwić, że każda następna produkcja przez długi czas zwana była klonem Dooma. Jednak jeden z tych owianych nieszczęsnym mianem FPS-ów wyróżnił się na tle innych na tyle, by stać się marką samą w sobie. Duke Nukem 3D zaskarbił sobie sympatię graczy niezbyt wysublimowanym humorem, otwartą budową świata, parodiowanymi motywami popkultury i oczywiście stripteaserkami. Oprócz tego gra oczywiście wykazała się grywalnością oraz dużym stopniem integracji i możliwości zniszczenia elementów otoczenia. Wówczas był to rewolucyjny aspekt, gdyż wcześniej obiekty były tylko i wyłącznie statycznymi dekoracjami. Dziś to dla nas już norma i to dzięki tej produkcji. Nie mogło tu również zabraknąć historii z tropikalnych wysp. Far Cry, ojciec partyzanckiej walki i otwartego świata. Możliwość ukrycia się w dżungli zaowocowała stworzeniem nowej odmiany rozrywki. Far Cry dzięki swojemu silnikowi stworzył grę, która nie prowadziła nas za rączkę, jak wszystkie gry do tej pory. Oczywiście zdarzały się produkcje z nieco bardziej otwartymi poziomami, lecz ciągle były one mocno ograniczone. Tu natomiast samemu wyznaczaliśmy sobie ścieżkę tak, jak chcieliśmy. To rozwiązanie wniosło ogromne postępy na rynku gier. I to wszystko na dzisiaj. Oczywiście dajcie łapkę w górę i piszcie komentarze. A ja się z wami żegnam, ale żegnam się już z wami po raz ostatni, ponieważ nie będę już pracowała ani w zajegraniu, ani w ponkach.
Kończę pracę w Mediakraft Polska, ale tak czy inaczej bardzo im dziękuję za współpracę. Było naprawdę miło i oczywiście było mi miło również z wami, tak? Dziękuję wam za te wszystkie pozytywne komentarze i za hejty, i ogólnie za całą tutaj naszą, że tak powiem, zajegraniową atmosferę i za wszystko, co tutaj przeżyłam. Także dziękuję wam serdecznie i trzymajcie się. Do zobaczenia po raz ostatni. Pa, pa.